Yo, siemaneczko z tej strony...
Ja się mam.
Yo, siemaneczko z tej strony Monsterek V C dwa i dzisiaj idziemy na...
No, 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 no.
I dzisiaj idziemy na...
Podwórko.
Na podwórko, bo tam przyjechał nasz kolega.
Pamiętajcie subskrybować, lajkować, komentować. Ja zrobiłem zdjęcie! I pamiętajcie,
I tam przyjechał nasz kolega, więc musimy go zobaczyć.
walnięcie dzwona.
Król Monsterków. I pamiętajcie, że y, walnijcie dzwona, y, subskrypcję,
Ja cieszę się z tej strony Kodanek i dzisiaj będziemy nagrywać
subskrypcję walnijcie i lajka, żeby was nic nie ominęło.
vlog i dzisiaj
A będzie cicho.
subskrybować, lajkować, komentować, walnięcie dzwona.
A będzie jeszcze, będą odcinki z Fortnite'a, więc no.
Pamiętajcie, żeby ty
Idziemy sobie.
oczywiście
Tu jest nasz podwórko. Może na ileś subów pokażę, gdzie mieszkam. Yy, kurde, jak to teraz powrócić?
i patrzcie, co my zrobiliśmy. Nie da się. Co?
No i super. To już nie zrobimy tego.
Dobra. Rany
Dobra.
Na Edka.
I patrzcie.
Powiedzcie.
Kto nas odwiedził teraz?
Chwilę. A na głowie ma. To jest taki strasznie przezielony.
Kto nas odwiedził teraz?
No. Przezielony.
Odejdź.
Czemu? Czemu? On się narąbał. O nie! Czemu?
Tak jest.
Wywalić mu Piccolo. Czemu on jest krzywy?
To jest nasz król monsterków. To jest nasz król monsterków.
Ej, ej, ej! Czemu, Monster, czemu on jest? No on niestety musiał.
To, to jest nasz król monsterków.
Ale...
Przyjechał do nas.
No. Król, król monsterków. Ale trochę tak, był tak prosto, ale...
Więc no. Pamiętajcie o subowaniu, lajkowaniu. O, tu przyjechał nasz król. Trzeba go jakoś popchnąć.
Dwa.
No i jak można ileś subskrypcji podam wam, yy, gdzie mieszkam.
Napisz tak. To idziemy sobie odprowadzić ona w naszym podwórku.
Podam wam, gdzie mieszkam. A, i chcę wam coś pokazać, bo mieliśmy konkurencję z y, tymi.
No. Ej, patrzcie.
Mieliśmy konkurencję z y, sąsiadami i patrzcie, co im się stało.
Patrzcie.
Patrzcie, co im się stało.
Co się stało?
Patrzcie, co im się stało.
Konkurencja!
Konkurent...
Wygraliśmy!
Wygraliśmy! My, youtuberzy, zawsze wygrywamy.
Wygraliśmy! Teraz zabieraj kulę.
My, youtuberzy, zawsze wygrywamy. O tak, my, youtuberzy, zawsze wygrywamy to. Więc wygraliśmy.
Wygraliśmy!
Wygraliśmy konkurencję.
Suba albo lajka, albo komentarz.
Wygraliśmy konkurencję.
Pamiętajcie,
No, wygraliśmy konkurencję.
Śniegu padał.
I no, pamiętajcie, że na moim kanale Monsterek V C dwa zostanie Fortnite, bo jeszcze będę nagrywał z Fortnite'a odcineczki i wygraliśmy w końcu.
Komentarz. Tych trzech komentarz.
Pierwszy raz, bo kiedyś wuja nasz mówił.
Jeden like to usta i, i zobacz, żeby on był prosto.
No i teraz tak. Zbieram lajki. Yy, może jak pod Fortnite'em jakimś, pod jakimś filmem Fortnite'a będzie like, dużo lajków, to pokażę, gdzie mieszkam.
A jeśli mnie like,
No, zobaczcie, tak wygląda nasz świetny bałwanek.
mama idzie. Powiedz, gdzie mieszkasz?
No, nie no, na like.
Tu są takie budki zrobiłem. Tu takie kamyczki tu.
No i wygraliśmy konkurencję.
A i to jest najlepsze, pamiętajcie.
Pamiętajcie, żeby subować, lajkować, bo na dziewiętnaście subskrypcji jadę do pałacu, a tam będzie ostra biba. Yy, na...
Powiem, gdzie mieszkam.
Jakby, pamiętajcie, że jak będzie dużo lajków pod y, jakimś Fortnite'em, to pokażę, gdzie mieszkam, może miejscowość też powiem.
Wiecie? Odcinek z...
No, jest wszystko git. No. A tak to na razie, na razie pokazałem wam bałwanka, bo powrócił do nas. W końcu do nas powrócił, troszeczkę się upił. Zobaczcie, troszeczkę się upił, bo był prosto, a teraz jest krzywo. Monsterek.
Ten, ten, ten się ubił.
Najlepszy ten... Nie ruszaj!
O nie!
Nie ruszaj! Dobra, ten kto... Yy...
Szybko! Musicie zostawić suba, lajka, proszę was. On zaraz spadnie.
Dobra, ten kto...
O Jezu, patrz jakie rysy. Zobacz jakie rysy.
A wiem, kto to przewrócił. Wiem, kto to przewrócił już chyba.
Sąsiedzie.
Nie. No, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę.
Ja nie wiem, czy to widzieliście, ale możemy iść pokazać naszą bazę.
Bo tym więcej, tym więcej ile, tym więcej ile yy, będzie subów i lajków, tym może pokażę wam, będę nagrywał blogi z mojego takiego życia.
Pamiętajcie, że nasza subskrypcja
Wszystko będzie git. Ja na dziewiętnaście jadę do pałacu, bo jestem teraz na swoim podwórku.
Ta, taka zima.
A tutaj nasz monsterek się upił.
Zima.
Może chciał się upić. No, upił się i dobra. To by było na tyle w, w, w tym odcineczku. Pamiętajcie, żeby wpadać na Monsterek sto dwa i Mikołaj Prus, żeby troszeczkę zostawić im suba, bo jak będzie może dużo lajków u Mikołaja, to pokażemy ja we dwóch twarz. Więc ja na, jak będzie pod jakimś Fortnite'em, byle jakim, byle jakim, jak będzie dużo pod jakimś Fortnite'em łapek w górę, to pokazuję miejscowość i gdzie mieszkam. I domek. No, to by było na tyle w tym odcineczku pięknym. Pięknym jak y, nasz, nasz piękny y, monsterkowiec. Ten kto jest, ten kto jest.
w ekipie Monsterków, to daje lajka, a ten, kto nie jest w ekipie Monsterków, czyli na przykład Red Bullów czy coś, to też daje lajka. A i ten, kto jest w, w, y, ten, kto jest w ekipie y, Blacków, to nie daje lajka.
Ja już skończyłem.
No, więc to by było na tyle. Yo.